Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Dla Słowa, czyli w miejscu, w którym Słowo chce spotkać się z Twoim życiem. Dziś w komentarzu do drugiego czytania zadamy sobie pytanie, czy my jako chrześcijanie, jako katolicy, jako ochrzczeni mamy jakieś obowiązki wobec Kościoła? Czy my mamy w jakiś sposób pracować na rzecz Kościoła? Czy jesteśmy właśnie takimi chłopami feudalnymi, którzy muszą wypracowywać sobie pańszczyznę gdzieś tam, bo, no bo mamy jakieś zobowiązania? Jeśli jesteś ciekaw odpowiedzi na to pytanie, to zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka, więc zostaw łapkę w górę, no i zaczynamy. A dziś poprowadzi nas drugi list do Tesaloniczan, trzeci rozdział, wersety od siódmego do dwunastego. Posłuchajcie. Sami wiecie, jak trzeba nas naśladować, bo nie próżnowaliśmy u was. Chleba nie jedliśmy u nikogo za darmo, ale pracowaliśmy dniem i nocą, w trudzie i znoju, aby dla nikogo z was nie być ciężarem. Nie, żebyśmy nie mieli do tego prawa, ale chcieliśmy dać wam samych siebie jako przykład do naśladowania. Gdy bowiem byliśmy u was, nakazywaliśmy: kto nie chce pracować, niech też nie je. Słyszymy bowiem, że niektórzy u was próżnują, nie pracują, lecz udają, że pracują. Nakazujemy im i upominamy ich w Panu Jezusie Chrystusie, aby pracując, spokojnie jedli własny chleb. To zdanie świętego Pawła, kto nie pracuje, ten też niech nie je, jest myślę, że dosyć znane i, i powszechnie wykorzystywane nie tylko w Kościele, ale w ogóle tak w świecie jest to dzisiaj w takiej dobie promocji właśnie zapracowywania się. Jest to takie zdanie, które by wielu mentorów pochwaliło. Ale co ono dla nas jako ludzi wierzących ma oznaczać? Co ono ma oznaczać dla naszej wiary? Czy ono oznacza rzeczywiście, że my mamy odpracowywać nasze członkostwo w Kościele? Czy to znaczy, że my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby odpracowywać, pracować na rzecz, nie wiem, Kościoła, wspólnoty, czy, czy, czy każdy ma się zająć po prostu swoją pracą, ma, ma pracować i to jest jego główny obowiązek, nie? A reszta to są, to są takie poboczne, bo, bo przecież ja muszę zapracować sam na siebie, tak? Ja muszę być samowystarczalny.
Otóż myślę, że nie do końca Pawłowi chodzi właśnie w tym zdaniu o to, żeby każdy wszedł w taką, do takiej jaskini indywidualizmu, że ja muszę sam o siebie zadbać, że ja nie mogę na nikogo liczyć, ja nie mogę poprosić o pomoc, bo przecież ja muszę być wystarczający, no bo przecież sam muszę na siebie zapracować. Ja muszę, no właśnie, być takim samowystarczającym, takim, takim właśnie człowiekiem odnoszącym sukcesy zawodowe, czy w ogóle jakiekolwiek. Pawłowi myślę, że chodzi o coś zupełnie innego, mianowicie o coś, co ja osobiście widzę, że jest problemem także w dzisiejszym kościele, w dzisiejszych wspólnotach kościoła, parafii. My dziś i, i wtedy pewnie też już był z tym problem, to jest taki problem ogólnoludzki, zatraciliśmy uczniostwo dla Jezusa Chrystusa. Taki standardowy katolik dzisiaj, nie wiem, czy ty się uważasz za takiego standardowego katolika, no ale taki statystyczny, że tak powiem, katolik, nie, myślę, że nie żyje jak uczeń Chrystusa. On nie ma w ogóle takiej świadomości, że jest uczniem Jezusa Chrystusa. Nie to, że ja teraz krytykuję kogokolwiek, natomiast myślę, że większość z nas nie ma takiej świadomości, że ja, będąc chrześcijaninem, jestem uczniem Jezusa Chrystusa. A to jest coś, co, co naprawdę robi różnicę. To bycie uczniem Jezusa to nie jest bycie klientem u Jezusa. Bo bardzo często my w, w Kościele i tak zostaliśmy nauczeni trochę przeżywać wiarę, że my jesteśmy klientami u Jezusa, my jesteśmy klientami Kościoła, jesteśmy klientami parafii niedzielnej mszy świętej, że mamy przyjść, skorzystać, przyjąć komunię świętą najlepiej, bo to nas uświęca, no i iść i jakby żyć. Nie? To czyni nas, z nas tłum, który gdzieś tam się szwendał za Jezusem, ale tłum, który raz był, a, a później raz krzyczał uzdrów, a później krzyczał ukrzyżuj. Tłum to nie jest coś, co, co, co jest pożądane dla chrześcijaństwa. Bycie w tłumie to jest raczej, powiedziałbym, w Biblii określenie negatywne. Być jednym z tłumu, bo tłum to jest taki bezlitosny, taki w ogóle niemyślący, jest, jest, czegoś, jest coś takiego, nawet nie, nie wiem, jakie taka to jest dziedzina, ale słyszałem takie określenie właśnie, że jest taka głupota tłumu, że ludzie w tłumie jakby wyłączają takie logiczne myślenie. I my często niestety tak przeżywamy swoją wiarę, przeżywamy tak bycie w kościele, właśnie, że idziemy jak, jak do sklepu, nie? Jak, jak, jak do Biedronki, wybieramy swoje produkty, kupujemy i idziemy i później już nie rozmyślamy, nad tą biedronką, nie? I, i, i Paweł się do tego właśnie odnosi. Nie? Kto nie pracuje, ten też niech nie je. Bo jeśli nie pracujesz nad swoją duchowością, jeśli nie pracujesz nad byciem uczniem Jezusa, no to jak ty możesz jeść z tego, co Jezus daje we wspólnocie? Jeśli nie pracujesz na, na rzecz wspólnoty, nie dajesz nic z siebie, tylko chcesz brać i korzystać, chcesz wybierać sobie to, co dla ciebie jest najbardziej atrakcyjne i co ci akurat jest potrzebne, no to jak ty chcesz z tego jeść? W ogóle świetnym przykładem jest tutaj właśnie Eucharystia, bo w pierwszych wiekach chrześcijaństwa Eucharystia była sprawowana z tego, co przyniesiono, z darów, które przy, przy, przynosiła wspólnota chrześcijańska. W ogóle Eucharystie wyglądały naprawdę inaczej niż te nasze dzisiejsze, ponieważ odbywały się zawsze w domach, bo Kościół przez pierwsze w zasadzie cztery wieki spotykał się tylko w domach. Więc ci, którzy byli w tej wspólnocie domowej, w, ty, w tej małej grupie domowej, przynosili rzeczy na ucztę, na Eucharystię. Z tego była sprawowana Eucharystia, była tam też wymiar uczty. No i to, co zostało, rozdawano biednym. Nie, nie wyrzucano tego jedzenia, które, które zostało. No ale jakby Eucharystii nie było, jak nie było wspólnoty, która się na tą Eucharystię złożyła. My niestety dzisiaj przeszliśmy do takiego modelu, że no właśnie, przychodzimy jak do teatru, nie? No i chcemy obejrzeć spektakl. Nie? I, i w zasadzie tam nic nie ma, najczęściej nic nie ma z, z czegoś, co my wnosimy. Nie ma, nie ma tam elementu, który ja mogę wnieść. Oczywiście my to nazywamy, że to są takie duchowe rzeczy, że tak, no ja mam intencje, a to tamto. Okej, to jest ważne. E, mamy tacę, to jest część właśnie tej starochrześcijańskiej tradycji, choć dziś zmieniło to, to, to znaczenie. E, natomiast właśnie bardzo często brakuje nam tej świadomości, że, że bycie uczniem Jezusa to jest żyć jak Jezus, to jest robić wszystko to, co robił Jezus. To nie jest przychodzenie i siadanie na widowni i, i, i modlenie się we własnej intencji i proszenie o to, czego ja akurat potrzebuję. Bo to jest bycie w tłumie, to jest, to jest korzystanie, to jest bycie klientem Jezusa. Jezus chce nas wszystkich zaprosić, po to jest Kościół, po to założył Kościół, po to jest chrześcijaństwo, żebyśmy się mieli gdzie przeżywać nasze uczniostwo, żebyśmy mieli gdzie, gdzie doświadczać życia ucznia Jezusa Chrystusa. Życia ucznia Jezusa Chrystusa. W tym względzie uważam, że, że ponosimy dziś ogromną porażkę, to znaczy nie kreujemy uczniów Jezusa Chrystusa w Kościele, kreujemy klientów dla Jezusa Chrystusa, a to jest właśnie to zachowanie potępia tutaj święty Paweł. Mówi, że jeśli ktoś nie chce nad sobą pracować, ktoś nie chce się rozwijać duchowo, ktoś nie chce wkładać wysiłku w rozwój duchowy, no to niech też nie je. A wkładanie wysiłku w rozwój duchowy to nie jest tylko to, że godziny dłużej się pomodlisz, że dołożysz sobie jeszcze jakąś tam modlitwę, tylko że będziesz też pracować na rzecz wspólnoty, że będziesz też w jakiś sposób konkretnie bardzo swoimi rękoma, swoim czasem budować wspólnotę wierzących, tam, tam gdzie jesteś. Że, że, że będziesz posługiwać dla Jezusa, że zaczniesz ewangelizować, zaczniesz brać udział w tej ewangelizacji, tak po prostu fizycznie poświęcisz na to czas, na to, że, że, żeby być ze wspólnotą i modlić się ze wspólnotą, ale żeby też pracować z tą wspólnotą, żeby posługiwać razem z tą wspólnotą właśnie na rzecz budowania Królestwa Bożego. Nie wcale dlatego, że o, bo to jest twoja parafia i ty musisz tam coś oddać, jakieś lenno musisz oddać. Nie, nie musisz. Tylko praca na rzecz ewangelizacji, praca w ewangelizacji, to może mieć oczywiście milion wymiarów, w których teraz nie będę wchodził. Praca na rzecz ewangelizacji będzie rozwijać ciebie i twoją duchowość i twoje uczniostwo. Nie da się być uczniem, jeśli nie ewangelizujesz. Jeśli jesteś klientem tylko na, na mszy świętej, jesteś klientem tylko na modlitwie, to nie jesteś uczniem Jezusa, jesteś jednym z tłumu. Więc wierzę, że dziś Paweł chce nas bardzo mocno zachęcić, abyśmy przyjrzeli się sobie i zobaczyli, ile my czasu wkładamy w to, żeby żyć jak uczeń Jezusa Chrystusa. Jaki to ma konkretny wymiar i jak to konkretnie ja, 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 ja wkładam czas. I ja kiedy sobie tak patrzę, powiem wam, na, na moją drogę, też taką świadomą drogę wiary we wspólnocie, która trwa już dwadzieścia lat, to jakoś mam wrażenie, że kiedyś byliśmy bardziej skłonni do takiej wspólnej pracy. Że dziś coraz częściej obserwuję taki indywidualizm, nie? Że każdy, a nie, bo ja nie przyjdę, ja nie poświęcę czasu, a bo tu już mam tyle obowiązków, bo to, bo tamto, bo tamto. I ja powiem wam, ostatnio sobie tak o tym pomyślałem, że rzeczywiście utarło się w nas takie jakieś powszechne, nie wiem, jakaś taka pogłoska powszechna, że my nie musimy wkładać wysiłku i pracować na rzecz wspólnoty, tylko to w zasadzie wspólnota ma nam dawać, nie? Że wspólnota, Kościół jest po to, żebym ja przyszedł skorzystać, bo mi jest trudno, nie jest ciężko, ja się tam muszę podźwignąć, a nie ma w nas tej świadomości, że ja tam muszę też włożyć, tak? Jeśli chcę z tego wyjmować, chcę wyjmować to, że ktoś mi da wsparcie, że ktoś mi powie dobre słowo, że usłyszę dobre nauczanie, że się pomodlę, no to ja też muszę tam włożyć. I nie tylko to, że ja przyjdę i usiądę w ławce, Tylko ja muszę tam włożyć konkretną pracę, tak? Bo jak wszyscy wyciągają, to kto tam coś naleje, skąd spro- będziemy sprawować nam Eucharystię przysłowiowo. Więc, e, e, więc wierzę bardzo, że to słowo nas, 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 nas chce wyrwać z takiego konsumpcjonizmu Kościoła, konsumpcjonizmu wiary, konsumpcjonizmu właśnie Jezusa, że to Jezus jest, ma się dostosować pode mnie. Nie, to ja mam włożyć tam pracę, bo bez włożenia tej pracy ja nie jestem uczniem. I ja nie mam dlatego prawa jeść ze wspólnoty, korzystać ze wspólnoty, dlatego że ja tam nic nie włożyłem. Ja tam nic nie włożyłem. To zdanie, yy, zaraz je odnajdę, yy, no i zgubiłem. To zdanie nie pracują, lecz udają, że pracują, można przetłumaczyć, jest też takie możliwe tłumaczenie, że nie pracują, a wtrącają się we wszystko. Nie pracują, a wtrącają się we wszystko. Nie wkładają nic we wspólnotę, nie wkładają nic w budowanie tego Królestwa Bożego, ale chcą mówić, jak ma być. Dlatego, że wychodzą z założenia takiego, że to ma mi służyć. To znaczy, jak ja pójdę do kościoła, ja pójdę do jakiejś wspólnoty, pójdę do jakiejś grupy, to tam ma być tak, żeby mi było dobrze. Nie? Więc wy macie się do mnie dostosować. Przecież Kościół po to jest, żeby ja, żebym ja dostał wsparcie. Tak, to jest jedna z funkcji Kościoła, jedna z funkcji wspólnoty, ale żeby Kościół dał tobie wsparcie, czy dał komukolwiek innemu wsparcie, to ja muszę zbudować ten Kościół, ja muszę zbudować taką wspólnotę. Nie, że wspólnotę, w której jest jeden ksiądz, czy jakiś tam lider, który ma wszystkich obsługiwać, tylko że my wszyscy sobie dajemy, tak, my znosimy to wszystko, a później rozdzielamy każdemu według jego potrzeb. To jest, to jest, to jest jakby klucz do sukcesu bycia wspólnotą i bycia uczniem Jezusa. Inaczej nie da się być uczniem Jezusa. I to jest to właśnie, że skoro tam wkładam, skoro ja się napracowałem, żeby ta wspólnota funkcjonowała, żeby relacje były dobre, żeby byli ludzie zauważani, żeby było wsparcie dla biednych, wsparcie dla, dla kobiet, wsparcie dla mężczyzn, dla matek, dla ojców, dla dzieci, no to, to ja się wtedy mogę wypowiadać na ten temat, bo ja się napracowałem przy tym dziele. Ja wiem, jak to jest trudne, ja wiem, jak trudno jest dzisiaj właśnie, nie wiem, poprowadzić dzieci do, przygotować ich do sakramentów, czy, czy w ogóle zrobić katechezę dla dorosłych, jak to jest dzisiaj trudne. Wtedy zmienia się w ogóle moja optyka patrzenia na, na Kościół, na, na w ogóle drogę wiary.
I, I tak, i wtedy mam prawo się wypowiadać, wtedy mam prawo powiedzieć, że słuchajcie, to nie gra, to, to nie jest okej, nie wiem, musimy nad tym pracować, nie? Musimy to zmienić. Wtedy tak. Więc, więc przyjmij dzisiaj z, z, z tego drugiego czytania taką zachętę, żeby się przyjrzeć swojemu uczniostwu dla Jezusa. Czy jest ono nakierowane na taki konsumpcjonizm, na, na bycie klientem Jezusa? Czy rzeczywiście twoja droga wiary, twoje chrześcijaństwo jest ukierunkowane na bycie e, uczniem Jezusa Chrystusa? I chyba nie boję się też tego powiedzieć, że bycie klientem Jezusa Chrystusa, bycie jednym z tłumów jest kompletnie bez sensu. E, Jedyny sens bycia chrześcijaninem to jest sens bycia uczniem Jezusa. To jest sens życia z Nim na co dzień. Przekładania tego wszystkiego, ty, ty, tych listów, tej Ewangelii, słuchania nawet tego komentarza na swoje codzienne życie. Bo jeśli ja słucham, bo, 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 bo bez fajnie, bo jeśli ja przychodzę bez fajnie, bo, bo nie mam co, bo, bo mam poczucie obowiązku, bo, bo muszę, bo i nie przyjdę, to będę miał grzech, bo pięć przykazań kościelnych mnie zmusza. To jest bez sensu. Znaczy w tym, w tym nie ma życia. W, w, w tym jest tylko taka... E, a dobra, może nie będę w to <laughs> wchodził, bo to już jest kolejny, e, następny długi temat. Wierzę, że to Słowo Boże chce dzisiaj wzbudzić w Tobie chęć bycia uczniem, chęć pracy na rzecz Królestwa Bożego, konkretnej pracy na rzecz Twojej parafii, Twojej wspólnoty. E, a może właśnie brakuje Ci grupy ludzi, no bo nie, nie masz tego, nie wiem, w parafii, nie masz takiej grupy ludzi. No to może właśnie ten komentarz ma Cię dzisiaj zachęcić, to znajdź taką grupę ludzi, znajdź wspólnotę, w której będziesz mógł pracować i będziesz mógł rozwijać swoje uczniostwo, bo tylko tak można rozwinąć swoje uczniostwo. Więc pracuj i ciesz się byciem uczniem Jezusa Chrystusa. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego komentarza, za wysłuchanie tego komentarza, bo jego się bardziej chyba słucha niż, niż ogląda, się nic jakoś tak za dużo nie wydarza. Ale dziękuję Wam bardzo serdecznie i chcę Was prosić o jedną rzecz, bo wtedy, kiedy Wy oglądacie, przynajmniej premierowo, w sobotę wieczorem albo w niedzielę ten, ten odcinek, to my prowadzimy kurs Jan, kurs o, byciem, o byciu umiłowanym uczniem Jezusa Chrystusa. Więc proszę Was o modlitwę, o owoce tego kursu. Kurs prowadzimy w parafii Bożego Ciała w Suwałkach, więc bardzo Was proszę za wszystkich uczestników i ekipę, która będzie prowadziła ten kurs. No i możecie zostawić łapkę w górę, jak najbardziej, komentarz pod tym filmem.
To daje wsparcie też, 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 też tym filmom. Okej, bo już chcę za dużo jak zwykle powiedzieć, a później to. Więc dziękuję i, i do zobaczenia.